Siemaneczko, witam was w odcinku finałowym serii Real Madryt Fantasy. Tak prezentuje się ten składzik. Zostały nam dwa finałowe mecze w tej serii, które zagramy sobie w kwalifikacjach, a później sobie otworzymy jeszcze za nie paczki. Jedyną zmianą z poprzedniego odcinka jest to, że kupiłem Raula i on sobie poleci za Goriego. I teraz mamy już całą ławkę Realu Madryt. Gori, dziękuję Ci, on nam tam pomógł zrobić chyba Makelele z tego co pamiętam. No i tak wygląda nasza ławeczka. Ten Raul na pewno sobie wejdzie na boisko. Albo wiecie co, w sumie Butrą dużo już grałem w tym, w tym roku. Dajmy szansę Raulowi. Także Raul od pierwszej minuty, dzisiaj pierwszy raz będę nim grał. No i co, nie ma co przedłużać. Zaczynajmy te dwa mecze ostatnie. Także uwaga, uwaga, stroje Realu Madryt i uwaga. Kto będzie naszym rywalem? Okej, Cristiano Ronaldo i Robert Lewandowski. Okej, okej, okej. No jak, jak się domyślacie, to będzie taki bardziej odcinek podsumowujący, pogadankowy, taki bardzo luźny, ale jednocześnie będziemy się cieszyć tym pięknym składem, który udało nam się ułożyć. No co no, seria moim zdaniem bardzo fajna, mi się przyjemnie ją nagrywało, mimo że musiałem ją nagrywać troszeczkę tak wiecie, yy, o, pierwszy <laughs> szybko. Mimo że musiałem ją nagrywać tak wiecie, hurtowo, bo, bo miałem sesję, czyli to jest takie wiecie, ciąg sprawdzianów na studiach. Musiałem jeszcze nagrywać odcinki normalnie, żeby wpadały i do tego wszystkiego właśnie musiałem nagrywać. Nie żałuję tego, bo przy tej serii bawiłem się doskonale. Mam nadzieję, że i wy również. I myślę, że za rok znowu taka jakaś podobna seria się pojawi na wakacje. Myślę, że to będzie tradycja, taka wakacyjna seria z Realem Madryt albo jakimś innym klubem. Możemy na przykład za rok zrobić Manchester United. Też to myślę, że może być fajne, bo Manchester United jest moim drugim ulubionym klubem. No i co? Dajcie znać w komentarzu, jak wam się seria podobała, co byście zmienili, jakie zasady, no nie wiem, może dodali, albo w ogóle jakie zasady serii byście widzieli za rok. Wtedy wrócę sobie do tego filmu i będę miał zasady od razu wypisane. Także śmiało piszcie swoje pomysły, może akurat coś tam wybierzemy. Cieszę się bardzo, że miałem też budżet na takie karty, a przede wszystkim, że zbierałem te karty Realu Madryt tam od jakiegoś tam czasu, oczywiście nie od początku gry, bo jeszcze tak to bym miał Marco Asensio, na przykład czerwony, tego adidasowego, o, Casillas, ładnie. Ale jednak od jakiegoś momentu te karty Realu Madryt zbieram i zebrała się fajna ekipka tak naprawdę. A ja też chciałem wam w sumie podziękować za to, że oglądacie mnie, wspieracie. Jeszcze szczerze mówiąc nie mam totalnie pojęcia, jak ta seria się przyjęła na YouTubie. Jednak no... Nieważne jak się przyjęła, jeżeli komuś się, komukolwiek, nawet jednej osobie się podobała, to ja już jestem usatysfakcjonowany i spełniony. No, <laughs> w przeciwieństwie do tego meczu, bo tutaj jest takie gówno na razie, że szok. No ale wracając, no dziękuję wam bardzo za to, że mnie oglądacie, wspieracie, łapkujecie oczywiście filmy. Jak nie dałeś łapki w górę, to teraz daj, możesz to zmienić. Niedługo się widzimy już normalnie w FIFA dwadzieścia dwa Ultimate Team. Zobaczycie podsumowanie miesiąca. Mam nadzieję, że udało mi się coś tam nagrać. Lecimy do Ultimate'a, pewnie już może niedługo jakieś paczki dwadzieścia razy osiem pięć plus wyszły, także I sobie porobimy, zrobimy sobie pewnie jakiegoś live'ika wkrótce. I teraz dobra, i teraz wam powiem takiego lika dla tych, co oglądają i słuchają mnie. Planuję pod koniec sierpnia, czyli tak naprawdę niedługo, po pierwsze, dwie, no w sumie dwie rzeczy planuję. Otworzyć nowy serwer Discordowy. Myślę, że mieliśmy z administracją pracować nad nim w lipcu. Ja dopiero jakby skończyłem studia wczoraj, jakby ostatni egzamin miałem, czyli drugiego lipca, więc ja jeszcze czasu nie miałem, ale w lipcu się tym będziemy zajmować. Zobacz, ciekawe, czy wyszło nam to. <laughs> Mam nadzieję, że tak. Pozdrawiam Mukoko, Jasia i całą administrację z tego miejsca. No i dobra, no i to jest jakby pierwsza rzecz, że chcemy Discorda otworzyć nowego, a drugą rzeczą jest to, że planuję zrobić coś takiego jak ekipa. To jest inspirowane na ekipie, wiecie, tej ekipy, sławnej ekipie Freeza. Planuję zrobić finał FIFA dwadzieścia dwa. dziesięć odcinków w ciągu dnia. No i swoją drogą jest gol Raula. dziesięć odcinków w ciągu dnia. Najprawdopodobniej to będzie data trzydziestego pierwszego sierpnia. Będą to odcinki różnego rodzaju. Mam nadzieję, że uda, uda mi się jakiś pack and play na przykład z jakimś youtuberem. Fajnie było, jakby się udało z Damianem, to bym najbardziej się cieszył. Ale z każdym innym youtuberem też bym chciał. Może coś z Juanem ogarniemy, którego bardzo lubię. No, gościu jest takim, no, uwielbiam gościa, naprawdę jest mega fajnym ziomkiem. Dlatego jeżeli Juan to oglądasz, to serdecznie Ciebie pozdrawiam i mam nadzieję, że udało nam się spotkać. Na pewno będzie film jakiś z moją dziewczyną, może coś z draftami związanego. Ostatni film właśnie z moją dziewczyną Olą yy, przyjął się fajnie, do, fajnie. Wtedy też coś tam z draftem było, także myślę, że jakaś powtórka będzie. Będzie, będą jakieś pack and plays, jak będę sam grał, nie wiem, jakieś paczki z ikonami, no po prostu będzie fajnie, będzie fajnie. Myślę, że będzie fajnie. Będzie to dziesięć odcinków w ciągu dnia i tak jak mówię, to chyba będzie trzydziestego pierwszego sierpnia. To będzie finał FIFA dwadzieścia dwa. Potem oczywiście zrobię sobie przerwę tak za dwa tygodnie, aż nie wiem, do startu po prostu FIFA dwadzieścia trzy, że muszę też odsapnąć trochę. No i co, mam nadzieję, że ten pomysł też Wam się podoba. Możecie napisać w komentarzu, czy tak. Ja uważam, że czegoś takiego ina-, inaczej. Czegoś takiego na polskiej scenie FIFA jeszcze nie było. To już jest coś, to już jest coś, bo no jednak polska scena FIFA już trochę czasu ma, a jeszcze nikt czegoś takiego nie zrobił. Dlatego mam nadzieję, że taki finał się fajnie przyjmie. Wam się też będzie podobał ten pomysł i tak jak mówię, prawdopodobno data trzydziestego pierwszego sierpnia, będziemy startować o dziesiątej i odcinki będą się pojawiać do dwudziestej. I co? To już trochę pogadałem. Jak gościu strzeli następną bramkę, to po prostu wyjdziemy. Nie ma też co tryhardować za bardzo. To, ta, to, ta seria to był fun. Ta seria to jest fun. Wiadomo, czasami zdarzał się tryhard. No, jak to ja. Ja lubię czasami potryhardować i się powkurzać na tą grę. Ale głównie ta seria to był czysty fun. Dlatego jak teraz gościu strzeli następną bramkę, ja nie będę tryhardował, po prostu wyjdę i zagramy sobie ostatni meczyk w tej serii. Ja pierdzielę. I dawaj Beckham, jeszcze popisz się dobrym strzałem. No nie no, Marquinhos na klatę. Ale powiem wam szczerze, Beckham to jest taka karta, która daje fun. On daje zajebiste podania. No, jego podania to jest czysty majstersztyk. Jego strzały z dystansu, no też robią robotę. To jest karta, która daje fun. Może nie jest jakiś super, że, że ci okiwa całe boisko i strzeli gola, ale to jest gościu, który ci załaduje z czterdziestu metrów gola. Przynajmniej tak było chyba w poprzednim odcinku, ze słabszej nogi. <laughs> I o to chodzi chyba w FIFA. I dawaj Beckham jeszcze!
Aj, ale no, on ma, on ma po prostu ten strzał z dystansu. Nie wiem, nie każda karta coś takiego ma. Mimo że jakaś karta może mieć dziewięćdziesiąt dziewięć strzałów z dystansu, to wydaje mi się, że to nie będzie to. Ten Beckham to ma takie, taką naturalną zdolność. Dawaj, Zidane! Dobra, wiecie co, nawet już wyjdziemy. A nie, gości ma wina, zróbmy też komuś dzień. Gratuluję przeciwnikom i zagrajmy ostatni finałowy mecz. I uwaga, z kim przyjdzie nam się zmierzyć? Okej. Dobra, może uda się coś... Po... Ej, Ginolę miał! Ej, dopiero teraz zobaczyłem, Ginolę miał, dopiero teraz ogarnąłem. I Raul, dobrze do Rodrigo, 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 Rodrigo. Oj, Kimpembe. I Modric, teraz ty zda... Aj, czemu z lewej? Ale i tak w sumie nie był to zły strzał. No on ma to strzały z dystansu, to czemu by tutaj nie, nie próbować, nie? I Beckham! Ojejku, to już, to już jakby za bliski dystans był. On musi troszeczkę z dalszych odległości, bo on ma strasznie silne strzały. Dobra. Oj, Ginola, no i Hakimi czy Ginola, Hakimi czy Ginola, Hakimi. No Hakimi to jest jedyna karta, która mi nie pasuje. Tutaj z chęcią będą Carvajala, bo jednak Carvajal no to jest postać na prawej obronie, która zapisała się, oj, no dobre w Realu Madryt. Dawaj, Roberto Carlos. Nie, dzięki za drugą, drugą szansę. Figo i Raul. Dzięki, jeden do zera, pięknie. Uuu, dobre podanie do Casillasa, dawaj, Casillasem strzelamy gola. Jezu, ale wstawaj, Iker. Chociaż kurde, tak myślałem w sumie w ostatnim chyba odcinku, komu tutaj opaskę kapitana, czy Iker, czy Ramos i w sumie Iker to też jest dobry kandydat. Ja troszeczkę o nim zapomniałem, tak szczerze, bo to wiecie, bramka, aż tak się nie zwracam na to uwagi. I Lukita, ojejku, szkoda. I Bex jeszcze, jeszcze powalczył, ładnie Beckham powalczył. Raul! Ej, ale sobie fajnie porzuciłem, ale gościa to zmyliło strasznie. <laughs> Zidane, ojejku, no ale... I Ramos, dobrze, oj, dobrze, dobrze, do... to była najlepsza akcja przeciwnika, ale nie wychodź, koleżko. Tak dobrze się bawimy. Dam mu gola, wiecie co, dam mu gola, bo ja chcę jeszcze ten. Ja chcę, chcę, chcę sobie pograć, po prostu chcę sobie... Nie, no nie mogę. Mikrofon od... Ja pierdzielę, troszeczkę szkoda. Nie wyszedł mi ten finałowy odcinek, okej, nie <laughs> wyszedł, bo mikrofon odmówił posłuszeństwa. Ajajaj, no szkoda, no ale dobra, już szczerze, już tam powiedziałem takie rzeczy, których nie powtórzę, w związku z czym nie będę nagrywał tego jeszcze raz. Oj, ale szkoda, ej, teraz mi się, przy-, naprawdę mi się, szczerze, szczerze mi się zrobiło przykro. Kurde, no ale dobra, no już tak jak mówię, no nie powtórzę tego, co powiedziałem, tam już było tak z serducha, nie będę się powtarzał. Było to, co było, z failem skończyliśmy, mam <laughs> nadzieję, że mi to wybaczacie. Otwórzmy te paczki, już jest mikrofon, także bez faila, może jeszcze coś trafimy, kto wie. Złota paczka takich kart, okej, mamy tutaj ekraniki. Gościu w ogóle wyszedł z meczu, nie wiem, czy widzieliście, był rage quit. Szkoda, bo chciałem mu dać gola. Dobra, w pierwszej paczce nie było nic. No i zobaczmy, mega paczka. Co my tutaj będziemy mieli w mega paczce? Uwaga, jakiś walkoucik chociaż jeden. No niestety, tutaj nie. No i uwaga, ostatnia paczka w tej serii. Dużo ich nie otworzyliśmy.
Trudno. <laughs> Fajna, fajna była seria bez paczuszek. Udało się. Mamy tutaj, okej, Kosticia. Filip Kostić naszym ostatnim trafem w tej serii. O, Marcelo trafiliśmy, widzieliście? Był Marcelo, był Marcelo, jeszcze raz. Jest Marcelo, trafiliśmy Marcelo. A więc dobra, tak ostatecznie prezentuje się nasz zespół. Moim zdaniem całkiem dobry. Jak na mój budżet, który miałem, czyli około milion pięćset tysięcy, uważam, że zrobiliśmy tutaj kawał dobrej roboty. No może nawet troszeczkę mniejszy ten budżet. Już szczerze nawet nie mam pojęcia, jaki był ten budżet. Moim zdaniem bardzo fajny składzik, są naprawdę kluczowe postacie w tym zespole, to znaczy jest na przykład Cristiano Ronaldo, co prawda na ławce, ale jest. Jest Iker Casillas, jest Ramos, jest Cannavaro, jest Roberto Carlos, jest Zizou, jest Beckham, no jest Modric, no Rodrigo jeszcze nie aż tak, nie jest aż taką legendą Realu Madryt, no ale jest. Raul to jest wielka legenda Realu Madryt. No i Figo. Brakuje takiego Marcelo albo Carvajala na pewno. Puskasa jeszcze mógłbym dać. No jest dużo kart, których nie dałem w tym, w tej serii, a mogłem. Dlatego co, no piszcie mi jakieś pomysły na zasady nowej serii, która będzie za rok prawdopodobnie. I co, piszcie oczywiście jeszcze raz, to wam przypomnę. Piszcie, czy wam się seria podobała. A ja dziękuję wam bardzo za oglądanie i widzimy się i teraz, szczerze mówiąc, nawet nie wiem kiedy. Na pewno w sierpniu, no i może jakoś wcześniej jeszcze, nie wiem, zobaczymy. Dziękuję za oglądanie. Siema. Jest, skończyłem.